Zmękany wzrok, zbędniała myśl Wciąż czuję obce loli, obce słyszę głosy Innym wilkom nie dowierzam, nie od dziś Lecz jakże trudno jest polować samotnikom Głownego zwierza oczyszczono cały las Poczułem głuch do ziemi, głodny pysk Ten straszny bójstwo wstąpił czas Strzeżcie się wilki, strzeżcie się przynęty Strzeżcie się wilki, strzeżcie ówskiej łaski Zastawił na was dróg zawziętych pod trzaski Moja zabała łapatki w żelaznych szczękach, jej nie wyrwia choćbym wszystkie pożył sił. A królik pętni moja sługa i przynęta. czerwone oczy przelazone we mnie pił. Ale ją śmierć pisano i nie Ten co zostawił w myki, to dopiero ruch. Bo z jego marnie zginę wątkie w skierze ginie, pałką kepnim, wartość będę mógł. Strzeszcie się wilki, strzeszcie się przynęty, strzeszcie się wilki, strzeszcie ludzkie łaski. Zastawił na was wróg zawzięty pod Czosny koniec śmierci, haniebna, nam nie był nie wilka, niech kungle chętnie czeka na swój los. Moja pieśń życia jeszcze dla mnie nie zawilka, niejedna córka jeszcze i usłyszy głos. Na własny jeszcze im zaciskam straszne łby, ona nie moja już by nie. I krwi mam pełne szłuchby, jednym szarpnięciem się uwalniam, żeby żyć. Strzeszcie się wilki, strzeszcie się przynęty. strzeszcie się wilki, strzeszcie ludzkie łaski. Zastawił na was wrócę, wzięty pod szaski. Słuchajcie głos trójłatego, choć z daleka, lecz szybko wsiąka w ziemię strach i zabija czas. Słuchajcie, bracie, wyjedwa wilk, kaleka. Trzeba odrzucić to, za nas zniewałam nas. I po dziś dzień na ganiach strzelec czy kłusownik, przyzwyczajony do czytania drogów map, Przez zęby mówi, oto jest wilk wolny, kiedy na śniegu że ślady, oj, hała. z się wilki, z się przynęty, strzaście się wilki, z ludzkiej łaski, zastawił nas.